Witam Cię serdecznie. Nazywam się Aleksandra Wojciechowicz. Jestem life coachem i obecnie pracuję z kobietami. Założyłam grupę na Facebooku Kobieta pełna łaski, do której zapraszam wszystkie kobiety zainteresowane rozwojem osobistym, rozwojem duchowym i budowaniem satysfakcjonujących związków z, męż- z mężczyznami. A dzisiaj chciałabym Wam przekazać kilka takich najbardziej podstawowych różnic między kobietą a mężczyzną. Istnieje płeć biologiczna i istnieje płeć kulturowa. Płeć kulturowa, która dziś bardzo zdominowała świat, doprowadziła do y, takich przemieszczeń y, międzyrelacyjnych kobiety i mężczyzny, które powodują, y, że kobieta bardzo często wchodzi w rolę męską, a mężczyzna wchodzi w rolę kobiety w dzisiejszym świecie. Często też zdarza się, że w takich udanych związkach wieloletnich mężczyzna i kobieta żyją na równi. Tyle samo pracują, tak samo się zachowują, ale często gaśnie między nimi polaryzacja seksualna. W tym nagraniu chciałabym odrobinę rozjaśnić Wam takie podstawowe różnice i zasady komunikacji, które powodują przyciąganie seksualne, często niegasnące przyciąganie seksualne między kobietą a mężczyzną. Kobieta jest Wenus, a mężczyźni chcą lecieć na Marsa. Rzeczywiście jest tak, że różnimy się od siebie, nasze mózgi się różnią i podstawowym błędem, jaki popełnia kobieta w relacji z, z mężczyzną, jest traktowanie go jak przyjaciółki. Mówienie mu o wszystkim, jakby nie, niewidzenie różnicy w zachowaniu.
Natomiast patrzenie, pragnienia i serce mężczyzny jest zupełnie różne. Nagrałam kiedyś Wam film o polaryzacji ym, z taką moją kulą ziemską, gdzie mówiłam również o tym, że mężczyzna jest kimś na zewnątrz, dlatego jest często malowany ze strzałką. Ten, który ma misję zewnętrzną, jest powołany do zdobywania świata na zewnątrz, a kobieta jest bardziej osadzona w sobie. To w jej ciele jest człowiek kształtowany, dlatego ona bardziej jest odpowiedzialna za ten świat uczuciowy wewnętrzny, za budowanie więzi. Jeżeli kobieta nie zna tych podstawowych zasad i reguł, wchodzi w akcję. I to ona zaczyna zabiegać i się starać o mężczyznę bardziej niż on. Natomiast jeżeli spojrzymy na seks w sposób biologiczny i przypomnimy sobie moment zapłodnienia, widzimy, że po tej stronie kobiecej ta komórka jajowa, ona jedynie się jakby pokazuje i, i jest, ale nieaktywna. I to o nią ten męski świat walczy, zabiega i konkuruje. I to jest kolejne przesłanie mojego filmu dla wszystkich kobiet, które nie wiedzą, co wydarzyło się w relacji, którą budowały, kiedy na początku wydawało się, że mężczyzna jest bardzo zaangażowany, zależy mu i się stara, ale po jakimś czasie wycofał się, zniknął i przestał się odzywać. Najczęściej jest właśnie tak, że kobieta, nie znając zasad i reguł, zaczyna przejmować inicjatywę, zaczyna prowadzić, zaczyna zabiegać o mężczyznę i za bardzo się stara. Mężczyzna, który odczuwa w sposób taki wręcz wrodzony, że kobiecie za bardzo zależy, po prostu nie ma nic do działania, tak? Nie ma nic do walki, nie ma nic do zdobywania, dlatego traci zainteresowanie taką kobietą i po prostu odchodzi. Dlatego ym, Zachęcam kobiety do przyglądania się swoim relacjom, swoim związkom i też zwłaszcza tym związkom, w których wygasła polaryzacja. Czy przypadkiem również po latach nie przejęły większości obowiązków, zadań całej tej sfery aktywnej, męskiej w życiu, jakby zabierając tą mężczyźnie tą ważną przestrzeń tego, aby on mógł się wykazać. Bowiem dla mężczyzny bardzo ważne jest to, aby mógł się wykazać, aby mógł czuć się ważny i wielki. Kiedy odczuwa, że to kobieta przejmuje jego rolę, jego inicjatywę, po prostu wycofuje się. Jeżeli jest w małżeństwie, to maleje, a jeżeli jeszcze nie jest w małżeństwie, to po prostu odchodzi. Takie podstawowe męskie cechy, które należy odróżnić od siebie, po to, żeby kobieta nie wchodziła za bardzo w akcję, to są właśnie walka. Warto patrzeć już na biologię. Wszystkie te aktywne cechy, walka, konkurowanie, działanie, in-, inicjowanie, liderowanie. Kiedy zapytałam się jednego mężczyznę, co jest dla niego ważne w relacji z kobietą, to powiedział mi opiekowanie się nią. I myślę, że w tym opiekowaniu jest również zawarte dawanie. Kiedy spojrzymy na biologię, to mężczyzna jest dawcą. Natomiast kiedy spojrzymy na te cechy bardziej kobiece, one będą wewnętrzne. One będą mniej materialne. Jeszcze wrócę na chwilę do tych męskich cech, bo one są bardziej materialne, bo mężczyzna jest bardziej na zewnątrz, odpowiedzialny za ten świat materialny, za zdobywanie go, rozwijanie go i budowanie, również naprawianie, rozwiązywanie problemów. Natomiast kobieta jest bardziej od tego świata niematerialnego, można powiedzieć, duchowego, uczuciowego.
Kobieta powinna być eteryczna, czyli taka, y, y, taka bardzo wrażliwa, ma prawo być uczuciowa, spontaniczna, radosna. Najbardziej e, taka atrakcyjna kobieta, podciągająca kobieta to kobieta szczęśliwa, szczęśliwa sama w sobie wewnątrz, we własnym życiu. Kobieta jest kimś bardzo delikatnym i wrażliwym. I nie musi być większa od mężczyzny, dlatego że płeć męska to płeć silna, natomiast płeć kobieca to płeć piękna. I między kobietą a mężczyzną nie ma konkurencji, nie ma walki o to, kto jest większy, a kto jest mniejszy. Między mężczyzną a kobietą jest taniec. Jest pewne przeplatanie się tych zupełnie przeciwstawnych półkul na świecie i dopiero tworzenie całości świata zewnętrznego i wewnętrznego. I na tym skończę. Myślę, że jest to bardzo ważne i myślę, że wniesie wiele światła, dla, zwłaszcza dla kobiet, które może nie widzą i nie rozumieją, dlaczego nie udaje im się zbudować takiej satysfakcjonującej relacji, w której one czują się kochane, w której one czują się zdobywane, atrakcyjne, w których one czują się szczęśliwe.